Cześć, Agata Jędraszczak, Kuchnia Agaty i dziś przepis na delikatnego dorsza w winnym sosie śmietanowym z dodatkiem intensywnie ostrego pieprzu. Dziś chciałabym zachęcić, żeby na świątecznym, wielkanocnym stole zagościła ryba, a konkretnie dorsz, polędwiczki z dorsza atlantyckiego firmy Abramczyk, bo to cudowne, delikatne mięso, a do tego bardzo szybkie do przygotowania, co zaraz się zresztą okaże. Na początek wstawiam ziemniaki i seler. To będzie puree, dodatek do naszych polędwiczek. Odpalam więc kuchenkę. Czas zabrać się za rybę. Polędwiczki to produkt mrożony, dlatego trzeba go najlepiej dzień wcześniej wyjąć do lodówki. Niech odtajają i możemy brać się za gotowanie. Ziemniaki z selerem już się ugotowały. Odlałam z nich wodę. Czas na przygotowanie puree. Użyję do tego takiej praski. To jest chyba najwygodniejszy sposób. Łyżka. I lecimy. Dzięki temu puree będzie naprawdę delikatne i lekkie. To ważne, do jeszcze gorących ziemniaków dodaję świeże listki szpinaku. One pod wpływem temperatury zmiękną i trochę masła, bo każde puree z masłem jest lepsze. Jeśli uznacie, że puree jest za gęste, dodajcie jeszcze odrobinę mleka. Moje jest dobre. Zostawię je teraz na boku i biorę się za przygotowanie ryby. Gwiazda programu, czyli polędwica z dorsza. Przygotowuje się naprawdę szybko. Włączam patelnię. Na nią trafia trochę oleju lub oliwy. Do tego porcja masła. Ryba będzie miała lepszy smak, a to połączenie oleju z masłem powoduje, że masło się nie zacznie palić. Odda swój smak rybie. Te delikatne polędwiczki wystarczy doprawić solą i pieprzem. To wszystko. To piękne białe mięso, a do tego bez ości.
Patelnia gorąca, nakładam kawałki dorsza. I teraz dosłownie moment, ryba potrzebuje tylko kilku minut smażenia. Pamiętajcie, ryby nie należy smażyć zbyt długo. Zależy nam na tym, żeby była delikatna i wilgotna. Spójrzcie tylko, jak pięknie podzieliła się na płatki. Ryba smażyła się około trzech minut. W międzyczasie przełożyłam ją na drugą stronę. A teraz wezmę kawałek folii aluminiowej. Ułożę porcję dorsza i zamknę, ponieważ chcę, żeby ryba pozostała ciepła w czasie, kiedy będę przygotowywała sos. Zostawiam patelnię, na której smażyła się ryba. Teraz drobniutko posiekana szalotka. Cebula trafia na patelnię. Nie chcę, żeby się zezłociła, ma być tylko szklista i miękka. Od razu dodaję ziarenka zielonego marynowanego pieprzu. To on doda ostrości. Na patelnię wlewam teraz białe wytrawne wino. Zbierze wszystkie smaki razem. Niech się zagotuje, odparuję z niego alkohol. I ostatni składnik, śmietanka. Sos gotujemy kilka minut, będzie się stawał coraz bardziej gęsty. Sos ma już ładną, gęstą konsystencję. Możemy podawać. Ryba, puree. Zielone znaczy zdrowe, czyli wszystkie warzywa razem lądują na talerzu. Teraz porcja delikatnego dorsza. A zwieńczeniem dania będzie kremowy sos z zielonym pieprzem. Nie mam wątpliwości, że to danie godne świątecznego stołu. Delikatna ryba, elegancka, ale bardzo szybka w przygotowaniu. Życzę Państwu wesołej Wielkanocy. Smacznego!